Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją takich trzech mniejszych prac, które wykonałam też w ostatnim czasie. Pomiędzy tym, jak tworzyłam album ze Stamperii, musiałam troszeczkę <laughs> znaleźć czasu na to, żeby wykonać taki oto boksik. Jest to boksik dla mojej babci z okazji urodzin. Zresztą możecie tutaj zobaczyć napis kochanej babci. Jest to pierwszy boks w zasadzie, który wykonałam. Jest to boksik wykonany na bazie kraftowej z papierów Craftoclock z kolekcji And Remember. Ja miałam jeden bloczek tej kolekcji o wymiarach 15 na 15 i w zasadzie na ten boksik zeszło mi tych papierów bardzo dużo. Zostały mi tam jakieś ścinki, pojedyncze arkusze, które też w przyszłości planuję wykorzystać na jakieś kartkowe projekty, bo obawiam się, że na nic <laughs> większego niestety mi nie wystarczy tego papieru. Tak jak widzicie, boksik prezentuje się następująco. Jeżeli chodzi o wieczko tego boksika, no to tutaj mamy oczywiście papier bazowy z kolekcji. Na to została przyklejona taka rameczka okrągła, tekturowa. Są różyczki kolorystycznie dobrane do całości tego boksika. Drewniany motylek, lekko pozłacany woskiem. W zasadzie do całości tej pracy, gdzieś tam do ozdoby użyłam właśnie złotego wosku. Nie wiem, czy to oczywiście wszystko zobaczycie, bo u mnie to jest takie światło no trochę kiepskie. Dzisiaj jest bardzo pochmurny dzień, gdzieś tam słońce wychodzi, a niestety no nie zapalę światło, bo będzie jeszcze gorzej wszystko widać. Ale tutaj na niektórych listeczkach może zobaczycie, że jest też właśnie takie lekkie złocenie wykonane woskiem. Tak jak Wam powiedziałam, różyczki niebieskie, zielone, białe, kremowe. Te różyczki to są różyczki zakupione w sklepiku na strychu, natomiast tutaj mam takie dwie różyczki, które zakupiłam w sklepie Action w takich zestawach różyczek, które były właśnie pozłacane też. Listeczki wycięte ze złotego papieru, z papieru z kolekcji oraz z papieru kraftowego. Kryształki z Actiona. No i boki pudełeczka prezentują się następująco. Tutaj do tego wieczka użyta jest też do ozdoby wstążeczka. Tutaj na froncie znajduje się zegar z kolekcji.
Tutaj takie wycięte z wykrojnika prostokątne ozdoby na tym wieczku. Tutaj tak samo. Jeżeli chodzi o bok pudełeczka, to tutaj do jego ozdoby użyłam też wykroju uzyskanego z wykrojnika, który zakupiłam w sklepie Action. Tutaj ten wzór, który widzicie, jest to wzór naniesiony tuszem przez maskę. Akurat tutaj zastosowałam maski, które kupiłam na AliExpress. Kupiłam 10 tych masek, były bardzo, były bardzo tanie. Ja sobie kupiłam 10. To może przy okazji Wam kiedyś pokażę, jakie te maski sobie zakupiłam. Kolejny bok albumu. No bardzo prosty, już tutaj niczym go nie ozdabiałam, ponieważ ten papier jest sam w sobie bardzo zdobny. Kolejny bok, tak samo jak na przeciwległy. Do jego ozdoby tutaj również użyłam wykroju z wykrojnika zakupionego w sklepie Action, tuszowanie przez maskę. No i tutaj jest kolejny bok wykonany jak ten po przeciwległej stronie, tak samo z tego papieru z różyczkami. Spód bardzo prosty, też z takim drobnym wzorkiem wykonanym przez maskę. Środek takiego pudełeczka, takiego exploding boxu jest bardzo prosty. Tutaj już nic więcej, no nie kombinowałam, też nie miałam tyle materiałów, żeby tutaj robić jakieś większe kompozycje. Środek. Do kilka takich kółeczek wyciętych wykrojnikiem z papieru kraftowego i z papierów z kolekcji. Część z nich jest podniesiona na taśmie dystansującej. W środku napis w dniu urodzin, kryształki, różyczki, listeczki wycięte też różnymi wykrojnikami. Też są z papieru kraftowego, są ze złotego papieru i z zielonego papieru z kolekcji. Natomiast jeżeli chodzi o boki, to każdy zbudowany jest w zasadzie w bardzo podobny sposób. Mamy tutaj na każdym z tych boków tag. Wiecie co, ja spróbuję ustawić tutaj może, o, może tak będzie widać lepiej. Są tagi, nie są one podklejone całkowicie, gdyż pod nie zostaną wsunięte takie małe karteczki z życzeniami dla mojej babci. Tagi ozdobione są sznureczkami, każdy z nich ma jakiś tutaj napisik, na szczęście 100 lat, najlepsze życzenia i moc życzeń. Każdy ozdobiony jest takim kryształkiem niebieskim. No i tak prezentuje się tutaj w całości wnętrze tego boksiku. Tutaj możecie zobaczyć, że też właśnie do ozdoby wnętrza tego pudełeczka używałam złotego wosku. Więc albo tagi, albo ten papier właśnie pociągnięty są tym złotym woskiem.
No i tak prezentuje się ten boksik w całości. Ja sobie go pozwolę złożyć. Trochę nieporadnie, ale skutecznie. I okej. Kolejne dwie małe prace, w zasadzie ostatnie, które chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to są takie dwie karteczki, które wykonałam w takim dosyć podobnym vintage'owym stylu. Są to karteczki wykonane z dwóch różnych kolekcji. Tu jest Vintage Bijou, tutaj jest, jak dobrze pamiętam, Life Stories z Mintaja. Są to kartki, które wykonałam ze ścinków papierów, które mi zostały przy tworzeniu jakichś innych prac, głównie jakichś tam albumowych projektów. Mam tych ścinków bardzo, bardzo dużo i ostatnio postanowiłam, że będę je właśnie przerabiać na jakieś mniejsze projekty. I jestem w trakcie robienia też innych kartek, których już tam trochę wykonałam właśnie z papierów, które mi zostały, z tych w zasadzie ścinków, które mi zostały po robieniu albumów, które Wam już prezentowałam na kanale. Natomiast tutaj są dwie takie karteczki, które ukończyłam. Pierwsza z kolekcji Vintage Bijou prezentuje się w następujący sposób. Jak widzicie, różyczki, to są wszystko różyczki zakupione w zestawach ze sklepu Action. One są takie delikatnie pozłacane. Do tego dobrane są też listeczki wycięte z wykrojnika. To są różne listeczki. Są z białego papieru, z papieru z kolekcji, ze złotego papieru. Są też liście wycięte z dodatków do wycięcia. Baza tej kartki to jest też papier z kolekcji Vintage Bijou, który dodatkowo ozdobiłam właśnie taką, no pastą taką strukturalną nanoszoną przez maskę. W zasadzie ten wzór ciągnie się przez całą tą kartkę, natomiast no, ponieważ tutaj zbudowana jest kompozycja, to ten wzór widoczny jest tylko tutaj i tutaj troszeczkę na górze. No taki był zamysł, nie chciałam, żeby był tam głównym elementem tej kartki, chciałam tylko, żeby troszeczkę tam gdzieś przebijał spod spodu. Jest drewniana taka filigranowa rameczka, napis zaufaj sobie, półperełki gdzieniegdzie, kokardka z koronki. No i tak prezentuje się ta karteczka w całości. Zrobiona jest, ups, widzicie, niedopatrzeniem. Później to wkleimy. Co ja chciałam powiedzieć? Jest zrobiona na białej bazie, zakupionej też w sklepie Action. Kolejna karteczka już nie zawiera żadnego napisu.
bo nie miała być zasadniczo, no nie miała być w żaden sposób dedykowana, jeżeli chodzi o jakiś napis, nie miała być ani urodzinowa, ani jubileuszowa, po prostu robiłam karteczkę, która nadaje się w zasadzie na dowolną jakąś tam okazję. Użyty papier to kolekcja Mintay. Tutaj też taka drewniana rameczka przyklejona na taką rameczkę, serweteczkę wyciętą z białego papieru wykrojnikiem z takimi tutaj ozdobnymi rogami. Kwiatuszki, które zakupiłam już jakiś czas temu, natomiast nie miałam też możliwości, żeby je wykorzystać. Różyczki z Actiona, sznureczkowa taka kokardka, listeczki też wycięte z wykrojnika, jakieś dodatkowe elementy wycięte z kolekcji. No taka prosta kartka, nie bardzo tutaj jakoś tam kompozycyjnie rozbudowana, bo jeszcze, że tak powiem, nie mam wprawy w tworzeniu takich bardzo kompozycyjnie rozbudowanych kartek. No na razie to są takie moje początki, no takie tam wiecie, próby z tworzeniem <laughs> jakiejś kompozycji, jeżeli chodzi o kartki. Te kolejne kartki, które tam gdzieś robię, już są mniej rozbudowane, są takimi kartkami, które łatwo można zmieścić do koperty, no natomiast, no wiadomo, do takiej prostej koperty nie wejdą. Raczej są dedykowane do pudełeczek bądź do jakichś innych akcesoriów, w których można je przechowywać. Nie są jeszcze wypisane, nie są też w środku oklejone. Tak jak Wam wspomniałam przy okazji poprzedniego filmiku, czekam na drukarkę, na której mogłabym wydrukować właśnie jakieś, czy jakąś sentencję, jakiś wierszyk, jakieś życzenia na papierze. Po prostu ładnie to wyciąć wykrojnikiem i do środeczka wkleić. Tak prezentują się te moje trzy skromne, małe prace, które wykonałam w ostatnim czasie. Napiszcie proszę, co myślicie, czy Wam się podobają, czy nie. Jakie są Wasze wrażenia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję za oglądanie, dziękuję za komentowanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu. Następny filmik będzie filmem zakupowym. Nie będą to duże zakupy, ale będą to zakupy, które wykonałam w przeciągu ostatniego miesiąca. Będzie takie podsumowanie tego, co kupiłam. Może coś Was zainteresuje, coś Was zainspiruje. I tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.